Czy siódmy odcinek The Last of Us Left Behind będzie kolejnym odcinkiem, po którym widzowie, ci tacy bardziej może gderliwi, będą narzekać na to, że za mało klikaczy, że za mało akcji? Kto wie? Kto wie? Nad tym wszystkim się oczywiście skupimy, o tym wszystkim będziemy opowiadać. Ja jestem Grzegorz
Ja jestem Dawid.
i zapraszamy Was na nasze impresje, na naszą recenzję po siódmym odcinku. Okej, siódmy odcinek to jest ten epizod, który skupia się, właściwie trochę adaptuje ten główny dodatek do gry o tym samym tytule, czyli Left Behind. No i co, jak wrażenia? Tak na gorąco.
Tak na gorąco. Cieszyłem się po tym odcinku równie mocno jak Ellie jeżdżąc po ruchomych schodach. <laughs> Bo to było chyba najlepsza scena z całego odcinka i całego serialu. Czułem tą taką dziecięcą radość, którą ja czułem, kiedy ja byłem, wiesz, gówniarzem i wjechałem na ruchome schody. Było zawsze takie wow, wiesz, lata 90., nie? <laughs> Nie, odcinek był, ale tak już żarty żartami, odcinek był super, był fantastyczny. Fajnie, bardzo fajnie adaptował to, co dzieje się właśnie w tym dodatku Left Behind. A tak naprawdę, no znowu będziemy porównywać do gry, adaptował tylko część historii Tom z Riley, bo tam drugą część historii, gdzie musiałeś szukać jakichś leków dla Joela, no tego to jest kompletnie praktycznie pominięte. I w sumie dobrze, bo wtedy odcinek musiałby trwać dwa razy tyle. Oczywiście ja nie mam nic przeciwko, żeby trwał dwa razy tyle, ale no tak się nie działo. Więc no dostaliśmy tylko tą część historii z Riley, która była świetna. Która była świetna, bo dziewczyny miały super chemię i czuć, że tam iskrzy między nimi.
Tak, fajnie, fajnie to pokazali, to trochę jak w grze właśnie, takie małe radości, w sensie nam to się może wydawać w ogóle jako takie małe radości, jako takie małe oderwania w ogóle od życia codziennego dla nas teraz, ale przecież mówimy o takim post-apo świecie, gdzie masz jakby, no okej, Ellie była w tej szkole Fedry i tam się szkoliła i też dziennie miała powiedzmy ten sam drill, trening i coś tam, prawda? Trening i coś tam. I mogła się wybić i zobaczyć pewnie rzeczy, których nie widziała, z którymi jeszcze nie miała doświadczenia. I to wszystko w towarzystwie w ogóle swojej najlepszej przyjaciółki, więc to też dodawało takiego smaczku. Więc ja jestem w ogóle ciekawy, ile się głosów krytycznych podniesie po scenie z buziakiem, bo obawiam się najgorszego. Nie chcę się nad tym rozwodzić za bardzo, ale tak, no.
Powiem tak, ta scena była tak subtelna, niewinna, jak po prostu pierwszy pocałunek pomiędzy po prostu dwójką ludzi. I to było tak urocze w tym dobrym sensie, że ja nie wiem, jak mógłby ktokolwiek o cokolwiek się tutaj przyczepić. Wracając jeszcze do... więc zamknijmy ten temat. Wracając jeszcze do sceny z ruchomymi schodami, jak wjechało Take On Me, to ja byłem po prostu kupiony na maksa. Uwielbiam kawałek. To raz i czekaj, coś jeszcze chciałem powiedzieć i mi teraz uciekło, ale to może jak mi się przypomni później, więc kontynuuj.
No dobra, no i jakby mamy fajnie to wplecione, całą tą akcję z dodatku, w to, co się dzieje w takiej tej, powiedzmy, linearnej fabule, no bo tu mamy jednak retrospekcję do tego, co się działo przed tą podstawową fabułą, czyli zanim w ogóle Joel poznał Ellie i zanim ona została tą dziewczynką ugryzioną, która może, powiedzmy, jej krew może być jakimś tam lekarstwem, prawda? I mamy taki ten flashback w przeszłość, ale jest to fajnie przeplecione, nie wiem, czy tak uważasz, z tą sceną, kiedy Joel ją właściwie odtrąca i Pedro Pascal tu nie mówi nic, ale jakby samym gestem i tą spływającą łzą robi taką robotę, że jest ten efekt.
No, stało się to, czego on się obawiał, kiedy mówił o tym Tomiemu w poprzednim odcinku, że może nie być tym, który zapewni Ellie bezpieczeństwo i że coś mu się stanie i że boi się, że coś mu się stanie, no i wykrakał, że tak powiem. No ale Ellie tutaj zostajemy zostawieni w takiej niepewności, czy może pójdzie do Tomiego, czy nie, czy zostawi Joela tutaj, ale jednak wiesz, są razem, więc siedzą w tym razem, <clears throat> więc szuka po domu tych igieł i nici, żeby tylko mu pomóc. To jest też fajne, bo pokazuje, że nieważne co, trzymamy się razem.
Mhm. To też jakby z jej strony jest to, że wiesz, on jej nie zostawił. Tak naprawdę jak ta misja w ratuszu już się skończyła, to de facto wcale nie musiał, nie wiem, honorować tej jakiejś tam obietnicy test, czy tam już potem jak dalej się działo. Było wiele okazji, gdzie mógł się wycofać, gdzie mógł zrezygnować, gdzie mógł uznać, że no sorry, to już za dużo, za niebezpiecznie, albo faktycznie nie dam rady i tak dalej, ale jednak szedł dalej, szedł dalej, honorując to wszystko i będąc z Ellie, więc to w drugą stronę też działa i to tu tak mocno, mocno wybrzmiało, bo ona szukając tego wszystkiego, z tym flashbackiem oczywiście do Riley, widać, że taka jest desperacja, że chce, za wszelką cenę chce pomóc, prawda?
Tak, bo tam nie mogła. Nie była w stanie zrobić nic i <clears throat> u Ellie jest też ta trochę wina tego, to poczucie winy, że to ona przeżyła, a Riley się nie udało. Więc chciała tutaj, wydaje mi się, zapobiec temu, żeby nie stracić po prostu kolejną osobę w osobie Joela. No, takie trochę masło maślane, ale po prostu nie chciała stracić kolejnej bliskiej jej osoby. Więc robiła wszystko, co się dało. No tam się nie udało. Tu nie wiemy. <laughs>
Tu nie wiemy. Przekonamy się oczywiście w ostatnich dwóch odcinkach. Ale sama sekwencja, kiedy są w ogóle dziewczyny w tym centrum handlowym, kurde, jak to wszystko idealnie odwzorowane było, z tymi maskami, gdzie one tańczyły na tym stole, salon gier, prawda? Momentami się miało wrażenie, że to jest jakby sekwencja trochę żywcem wyjęta właśnie z gry. To ja miałem takie wrażenie.
Ja miałem dokładnie to samo. I ten moment, w którym Ellie stoi na tym tarasie i te światła się zapalają. To jest po prostu zdjęcie, które można sobie, wiesz, wydrukować i powiesić gdzieś na ścianie. I coś, co chyba ja zrobię, bo to wygląda tak pięknie i tak cudownie. Ellie samotnie z tymi wszystkimi kolorkami, z tych neonów, z różnych sklepów. No po prostu cudo. Cudo. I ja zatrzymywałem kilka razy, żeby to... Cofałem tą scenę kilka razy, żeby dojść do tego momentu, że światła się zapalają jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Pięknie. Naprawdę. Najlepszy chyba taki jednorazowy moim zdaniem shot z całego serialu. Takie pojedyncze zdjęcie, pojedyncze ujęcie.
Mhm. A co powiesz w ogóle na to, jak przedstawiano w tym odcinku taki kontrast między świetlikami a Fedrą, bo jakby dziewczyny cały czas się przekomarzały, jedna trochę po jednej stronie, druga jakby nie dała się przekonać, bo widziała jakby inne odcienie tego, co się dzieje. I chyba fajnie to dość zawarli, nie? Prawda? Te różnice, jakie są między tymi organizacjami, powiedzmy.
Znaczy, no wiesz, no ja też nigdy jakoś specjalnie dobrego zdania o świetlikach nie miałem, bo już nawet w czasie, w którym ogrywałem Last of Us, no największa nadzieja ludzkości i powierzamy ją w ręce dwójki przemytników. No to tak nie świadczy trochę za bardzo dobrze jako tobie, jako zorganizowanej grupie, która ma wyzwolić świat. A no tutaj widać, że fajne jest no na przykład, że Riley mówiła, że to oni wybrali ją i że ona czuje po prostu przynależność do świetlików, bo Fedrze nie widzi dla siebie przyszłości. I też widać, że Fedra z nią nie wiąże jakiejś wielkiej przyszłości. Wiążą za to przyszłość z Ellie i właśnie to ten jej kapitan, przełożony, ktokolwiek, powiedział jej o tym, że ty jesteś tym kimś, kto pomoże nam tutaj utrzymywać to wszystko w ryzach.
Mhm.
Bo gdyby nie my, no to Dzień, dwa i ludzie by się zaraz zaczęli mordować i zabijać, nie?
Mhm.
A świetliki pewnie Fedrze w tym nie pomagają. No bo nie pomagają.
Ale to jest fajne, co mówisz, bo jakby te słowa Riley też świadczą o tym i to pewnie w odniesieniu do wielu osób, które wstępowały do tej organizacji, że to jest też taka potrzeba jakiejś wspólnoty, prawda? Że tam w jakiś sposób mnie chcą, tam w jakiś sposób mnie doceniają i jak ktoś jest sam i stracił wszystkich, to w takim post-apo świecie to chyba dość dobrze gra i to był taki jeden z tych magnesów, nie? Bo oczywiście ta walka z systemem, anarchia, terroryści, jak ich nazywali też, to jakby jest jedna strona medalu, ale dwa to taka chyba rodzina, nie? I ta organizacja tym ludziom to mogła dać. Na przykładzie Riley.
Tak, bo wiesz, no same idee świetlików nie są złe. Bo chcemy, żeby nam po prostu było lepiej. Chcemy zwalczyć wirusa, chcemy znaleźć lekarstwo na to, co się stało ze światem. Tylko działania może nie są do końca najlepsze. Takie mam wrażenie.
Mhm.
Więc no ten konflikt tutaj jest i no Ellie, kiedy odkrywa, dlaczego Riley przyprowadziła ją do tego miejsca, no to no jest ten moment, gdzie myślisz, że dziewczyny rozstaną się w niezgodzie i więcej się nie spotkają.
Tak, ale ta scena, kiedy Ellie już jakby już jest na zewnątrz, ale jednak na końcu zawraca i sama sobie mówi, że kurde, głupia jestem. I jednak wraca do koleżanki. To też jest taka fajna, też jakby widać te priorytety, prawda, gdzie Ellie sobie jednak stawia, że nawet jeśli to może być, nie wiem, faktycznie ostatnia noc z tą koleżanką, to dobrze może się nie rozstać w jakimś konflikcie, prawda? Mimo że ten smutek trochę gdzieś bierze górę. Albo ta złość nawet.
Tak, zresztą ta cała noc jest taką, jak to nazwała Riley, nocą cudów. Bo te wszystkie rzeczy, które dziewczyny robią razem, są super. Począwszy od jeżdżenia na ruchomych schodach, na kolejce, grania w salonie gier, co tam jeszcze było? Tańczenia później na koniec. Omijam jeden i teraz zapominam, który. No, dobry przepis na randkę. <laughs> W świecie post-apo. Także wiesz, te wszystkie rzeczy, które robią, są takie bardzo, bardzo fajne i takie pozwalają zapomnieć o tym, co się dzieje na zewnątrz. Tym bardziej, że jeśli robisz to z osobą, która jest ci najbliższa, no to ma takie podwójne znaczenie. Na plus oczywiście.
Mhm. I też wydaje mi się, że dość fajnie wybrzmiał mocno ten finał tego ich spotkania, kiedy obie są już ugryzione i kiedy jakby rozważają sobie teraz, jakie są scenariusze, nie? Że taka, czy może skrócić jednak to życie i od razu bezboleśnie, nie dając, wiesz, tej bakterii, temu grzybowi, powiedzmy, zacząć władać organizmem, czy poetycko sobie po prostu razem gdzieś tam odpłynąć, umrzeć, prawda? Tylko przecież jeszcze wtedy nie wiedzą, że Ellie tak naprawdę przeżyje, więc no to nie do końca.
Tak, i to jest też ciekawe, bo tak, to nie jest pokazane, nam scena nam się urywa. Czy Riley nie, no wiadomo, że Riley była pewnie tą, która straciła te zmysły pierwsza, bo wiadomo, że Ellie jest odporna. Ale Ellie podejrzewam, że o tym, że jest odporna, jeszcze w tym momencie nie wiedziała. Czy to znaczy, że Ellie musiała Riley zabić?
A, no właśnie.
Bo mamy tą scenę w odcinku czwartym, wydaje mi się, kiedy Joel rozmawia z Ellie i Ellie mówi, że czy chyba jest taki dialog, czy kogoś już zabiłaś, że nie powinno byłaś, musiałaś. I Ellie powiedziała, że to nie był jej pierwszy raz i się obróciła do niego plecami. Więc wydaje mi się, że to jednoznacznie wskazuje na to, że w momencie, w którym Riley postradała, że tak powiem, zmysły, kiedy grzyb przejął kontrolę w końcu nad nią, no Ellie i zaatakowała Ellie. Ellie była zmuszona po prostu pociągnąć za spust.
Mhm, tak jak teraz o tym mówisz, to wydaje mi się faktycznie realne, bo ta była taka scena, plus chyba Ellie jeszcze zaznaczyła, że jakby nie chce o tym za bardzo rozmawiać i Joel tak jakby uszanował, okej, to zostańmy przy swoich tajemnicach, luz, nie? Tak jak on też stawiał granice na pewne tematy, o których nie rozmawiamy. Więc tu było podobnie. I faktycznie, no to by było to i to nie jest pokazane i myślę, że fajnie, że zostawione to jest w takim niedomówieniu, ale już teraz wszyscy możemy się domyślać, jak ten finał tej wyprawy do tego centrum handlowego faktycznie wyglądał.
No. No mówię, odcinek jest fantastyczny, jest super. Tylko znowu ja liczę, bo to jest flashback i ja się cieszę, że dostajemy ten moment, w którym Ellie zostaje ugryziona. Zresztą to jest fajnie pokazane, kiedy w końcu pokonują tego klikacza. To też jest strasznie w ogóle creepy scena, gdzie tam dziewczyny grają na konsoli, na automacie do gier, przepraszam. I kamera odjeżdża i widzisz tego zainfekowanego. I w końcu on ich atakuje. I jest ten taki moment triumfu u nich. Taki moment triumfu, jest, pokonałyśmy go i nagle, wiesz, z euforii spadasz na samo dno, bo okazuje się, że obie dziewczyny zostają ugryzione. Ale o czymś mówiłem i teraz zupełnie uciekł mi wątek. No, mów, mów.
Wydaje mi się, że masz obawę co do tego flashbacku i ja nie wiem, czy dobrze przewiduję.
A.
To czekaj, może zgadnę.
No ale zgaduj.
Chodzi ci o to, że będzie za mało czasu na resztę wątków, tak?
I tak, i nie. Z dwóch stron. To jest mój największy zarzut do serialu i on się będzie pojawiał pewnie, on się pojawi pewnie jako numer 1 w naszym podsumowaniu całości po tym, jak już wyjdzie 9. epizod. Że ja liczyłem trochę na to, że ten serial będzie dłuższy. Że pokaże nam się trochę więcej z przeszłości Joela, Tomiego, Tess, że tych retrospekcji będzie trochę więcej. A niestety nie dostajemy tego, dostajemy po prostu od początku do końca fabułę pierwszej gry i dodatku Left Behind. I choć uważam, że serial adaptuje grę w cudowny sposób. Naprawdę, moim zdaniem to jest najlepsza adaptacja gry, jaka kiedykolwiek powstała. Tak uważam, że serial powinien być dłuższy o minimum 3 odcinki. Spokojnie i nic na tym by nie stracił.
No, szczególnie, że mamy do końca jeszcze dwa epizody. I też czuję, że w nich będzie akcja trochę pędziła na złamanie karku. Bo tam jeszcze jest naprawdę sporo rzeczy do pokazania. Samo to, co się będzie działo w następnym odcinku, co już możemy po promosach widzieć. Kto jeszcze nie widział, niech zobaczy. To moim zdaniem to jest w ogóle temat na dwa epizody spokojnie, w połączeniu może już z wstępem do finału, coś w tym stylu, więc faktycznie no może brakować tego czasu.
Bo sam finał spokojnie możesz w jednym odcinku, troszeczkę dłuższym niż ten standardowy 50-minutowym zawrzeć. Okej, spoko. Ale wydaje mi się, że ta następny story arc, ta następna historia powinny być 2 epizody. Wtedy wszystko, no ja wiem, co się wydarzy, ale wtedy wszystko, co się wydarzy w tej części, miałoby lepszy wydźwięk, dużo lepszy wydźwięk. To jest właśnie największy zarzut mój do tego serialu.
No pytanie, czy na przykład na końcu to nie będą właśnie, nie wiem jak nasze, oczywiście jeszcze będziemy podsumowywać pewnie, ale tak przewidując, że na przykład to będą zarzuty pod tytułem, a ten trzeci odcinek może niepotrzebny, bo trochę zabrał nam tą podstawową, powiedzmy, linię czasową i tą podstawową akcję. Być może to Kansas City, które czy wniosło więcej, czy nie wniosło, no dla mnie spoko, że to było rozbite na dwa odcinki, tak to powinno w ogóle być, żeby powiedzmy jakaś jedna historia, jeden rozdział gdzieś konkretny dostał trochę więcej czasu. Te odcinki były dość długie, więc też nie ma co narzekać, chociaż gdyby wszystkie odcinki były takie godzina 20-30 jak te początkowe, to wcale bym się nie obraził i wydaje mi się, że tego czasu też by było dużo więcej na pokazanie no, takich większych detali, może zagłębienie się w pewne rzeczy, bo Przy tym, że zostały dwa odcinki, nie ma szans, żeby wszystko zostało fajnie ujęte. To, co my wiemy, że tam jest, a ci, którzy na przykład nie grali, być może tak dobrze tego nie odbiorą.
Chociaż z drugiej strony, do tej pory serial adaptuje grę w sposób, wydaje mi się, niemal perfekcyjny. I po każdym odcinku ja mam uczucie niedosytu. Jeśli mam uczucie niedosytu, nie dlatego, że czegoś nie było, czy coś się nie pojawiło, czy jakiś element fabuły został zmieniony względem gry, tylko dlatego, że chciałbym spędzić więcej czasu z tymi postaciami. Więc do tej pory było ok, więc zobaczmy po 8 i 9 odcinku, a potem może oceńmy.
Mhm.
Ja mówię tylko o takich moich obawach, które się pojawiają.
Dokładnie.
No na razie mnie nie rozczarowali, na razie za każdym razem dowozili, więc no liczę, że tak też będzie do finału.
Ale to ja mam dokładnie to samo. Nie było jeszcze odcinku w tym sezonie, mam nadzieję, że nie będzie do końca, po którym bym powiedział, kurde, no dobra, było fajnie, ale ten odcinek nie dowieźli w nim, nie? To jakby tego odczucia w ogóle nie było. I to, co mówisz, to akurat jest fajne uczucie niedosytu po odcinku, jak chcesz jeszcze i jeszcze. I to jest pozytywna bardzo rzecz, przynajmniej moim zdaniem, więc jeśli taki efekt się uzyskuje, no to czapki z głów.
Okej. Także to by było wszystko od nas. Czy masz jeszcze coś do dodania ciekawego?
Nie, to już wszystko ode mnie i też czekam na 8., 9. odcinek. Będzie się działo. Mam nadzieję, że będzie się działo. Więcej nie zdradzamy, nie spoilerujemy, no bo przekonacie się sami.
Tak. Oczywiście. Także dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o odcinku numer 7. Jak wam się podobał, jak wam się podobała, tak powiem, flashback i origin story Ellie. No to tak można powiedzieć o tym. Jak jej się podobała wasza relacja z Riley, czy jak również my uważacie, że była słodko niewinna, jak te pierwsze miłostki za bycia nastolatkiem. A komentarze jak zwykle są do waszej <laughs> dyspozycji. Jesteśmy już starzy. <laughs> Jesteśmy już starzy. <laughs> Przerażające.
Poleciałeś taką poetycką po prostu teraz gadką, ale dobre, dobre.
O, no, dziękuję, dziękuję. Komentarze jak zwykle są do waszej dyspozycji. Ja jestem Dawid
Grzegorz.
i do usłyszenia następnym razem. Cześć.
Cześć.